Cześć kochani, zabieram Was na nowości do Jyska. Dzisiaj też będą meble i chyba głównie jestem teraz na dziale łazienkowym. Zobaczcie, jaka piękna, ładna kolekcja. Tutaj jest ten wózeczek w cenie sto osiemdziesiąt pięć złotych na kółeczkach, a tu macie dozownik i mm, mydelniczkę. Z boku są fajne takie, zobaczcie, taki piętrowy koszyczek na na przykład kosmetyki, mm, kremy czy jakieś małe ręczniczki. No i tutaj pokażę Wam po kolei, co jest ciekawego, bo naprawdę rzadko tutaj zaglądamy. Na przykład jest taka taca na ozdoby, na przykład na pierścionki czy na bransoletki za osiemnaście pięćdziesiąt. Ciekawa jestem, czy każda z Was, jak wchodzi do Jyska, to zagląda właśnie na ten dział łazienkowy, czy tylko oglądacie dekoracje i idziecie na przykład zobaczyć na meble, bo ja zazwyczaj <laughs> tak to robię. Jeszcze gdzieś tam zaglądam na pościele po poduszki, ale tutaj naprawdę rzadko zaglądam. A zobaczcie, jaki ładny pojemniczek, dziesięć złotych. I kurczę, chyba go wykorzystam właśnie do tego sypanego wosku, bo jest akurat fajny kształt, taki nie za duży, nie za mały. Tutaj macie taki większy, też dziesięć złotych. Tutaj można na przykład wrzucić swoją biżuterię. Macie miseczki w kształcie kwiatka. Tutaj jest taka tacka za trzydzieści złotych. Teraz będą przeróżne kubeczki na mm, szczoteczki na przykład do zębów. Jak Wam się filmik spodoba, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. I mm, subskrypcję. Zachęcam do tej subskrypcji, bo dużo osób, chyba osiemdziesiąt procent osób ogląda bez subskrypcji, a tak dostaniecie takie okienko, informację, że filmik pokazał się na kanale, będziecie zawsze na bieżąco z każdym moim przeglądem i z każdą nowością. Tutaj jeszcze macie takie tacki, no i lecimy troszeczkę na meble. Tutaj są bardzo ładne szafy, jest dużo w promocji. Słuchajcie, komód to też Wam pokażę. Lustra są bardzo ładne, są też fajne kanapy. Jeszcze tam też pokażę Wam fotele. Naprawdę jest sporo fajnych rzeczy, więc może akurat komuś coś tutaj wpaść w oko. Może się Wam spodobać. No nie mogłam przejść obojętnie. Buziaczki dla Ciebie, dziadki, i dla Was wszystkich. Uwielbiam Was. Mm, ja zawsze jak widzę te lustra, to od razu myślę o moich dziadkach, która szukam ich gdzieś w tych lustrach. Ta komoda jest bardzo podobna do tej, która jest w Ikei. Tutaj macie ceny, możecie sobie dać pauzę, doczytać. Taka, mm, nie wiem właśnie z jakiego to jest drewna, ona będzie za pięćset złotych pojedyncza, to za chwilkę Wam pokażę. Ale co to za drewno, tam trzeba doczytać szczegóły. Już lecimy dalej.
Tutaj ją mamy, pięćset złotych. Czekajcie, dąb, z dębu. Tak więc dobra, jest tam informacja. Bardzo ładna toaletka, oczywiście stolik jest osobno, stolik, krzesełko. Toaletka kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, naprawdę jest obłędna. Tutaj macie nazwę w przybliżeniu, bo chyba można też zamawiać online. Nie pamiętam właśnie, ale chyba tak. I tutaj macie jeszcze lustra. Te z prawej strony jest też cudowne. Ono to teraz kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Tutaj te z lewej okrągłe sto piętnaście i te u góry ze złotą ramą dwieście. A to jest jakiś trójpak. O jacie. To jest w ogóle zestaw tam u góry tych trzech lusterek. No powiem Wam, naprawdę Jysk ma cudne te promocje. I teraz pokażę Wam narożniki, fotele. I tutaj z prawej strony będą takie barankowe. I tu macie tą kolekcję barankową, bardzo piękne meble. I tutaj cena to tysiąc czterysta złotych, ale no dobra. Granatowa była za siedemset i tutaj jeszcze jakaś za dziewięćset. Ale nie ma tego koloru tutaj. tysiąc czterysta złotych, matko jedyna. Dobra, tu jeszcze jest taka. I nie wiem, gdzie jest to nagranie z tą ceną. Muszę tam wrócić i Wam pokazać, bo ona też jest w fajnej cenie, w promocji. Tutaj są takie drewniane stoły. czterysta pięćdziesiąt złotych. Taki stolik kawowy do salonu czy do mniejszego pokoju.
I oczywiście mnóstwo skrzatów. Od najmniejszego do największego podobają mi się te takie grupki. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak jest ich tyle w jednym miejscu. One teraz są w promocji, bo kosztują jedyne trzydzieści siedem pięćdziesiąt. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o JYSK. Słyszymy się w kolejnych przeglądach. Miłego dnia, buziaczki.